Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak już tu jesteś, zostaw subskrypcję, dzwoneczek i łapkę w górę, bo będzie się działo. Jak widzicie cegłę. Do czego ta cegła jest potrzebna? A więc będziemy murować nową wędzarnię. Z racji tego, że w mojej starej, małej blaszanej już się nie mieszczę, a to, że miałem cegłę i mi zalegała, postanowiłem wybudować nową. A tym bardziej mam fajnie, bo mam wolne pomieszczenie gospodarcze, w którym w tym pomieszczeniu idzie komin. Nieużywany, także postawimy ją w tym miejscu, tak jak jest zaznaczone cegłą. Wbijemy się do ściany i będzie wszystko super. Wędzarnia już będzie dość pojemna, to towaru będzie można dość tam zapakować. Tak jak mówiłem, bądźcie czujni, oglądajcie, jak budowa nowej wędzarni postępuje. Także zapraszam do oglądania, komentowania. Może ktoś ma jakieś rady, pomysły inne. Piszcie w komentarzu śmiało. Zawsze wszystko się coś przyda, każda wiedza. Także jeszcze raz zapraszam i do usłyszenia.